Dzień dobry, Aleksandra Irla, SOS Rozwód i nasz gość pani Elżbieta Bielnicka-Moc ze Wspólnoty Trudnych Małżeństw Sychar. Dzień dobry, pani Elu.
Dzień dobry Pani Olu i dzień dobry Państwu.
Dzisiaj temat, myślę, szczególnie pani bliski. Pytanie, jak pomaga wspólnota Sychar? To jest wspólnota trudnych małżeństw. Proszę powiedzieć, kto przychodzi po pomoc do Sycharu?
Nie, może tak tylko wstępem. Wspólnota Sychar została założona przez osoby świeckie, ale opiera się ona na wierze w Boga i często jest osadzana jakby przy parafiach w różnych miejscowościach. To jest wspólnota, która zajmuje się małżeństwami w kryzysie czy osobami w kryzysie, które są jednak umocowane w tym sakramencie małżeństwa. Przychodzą bardzo różne osoby. Przychodzą osoby, które są w związku sakramentalnym nadal i są w bardzo dużym kryzysie. Przychodzą osoby, które są już po rozwodzie cywilnym i chcą jednak spróbować. Przychodzą osoby w związku sakramentalnym, od którego małżonek już odszedł. Przychodzą małżonkowie, którzy są już w innych związkach cywilnych i jednak chcą odbudować i wrócić, bo mają taką potrzebę i jakoś coś takiego czują. No to przychodzą małżonkowie, którzy są uwikłani już w inne związki zupełne, w których są dzieci.
Ale jakby i co, i chcą wyjść z tych związków? No bo rozumiem, że jeżeli chcą wrócić...
Tak. Pani, no sytuacje bardzo dramatyczne, jeżeli osoba chce wyjść ze związku cywilnego, w którym są już dzieci inne, tak? I chce wrócić do współmałżonka, z którym nagle gdzieś tam się zaczyna nawiązywać jakaś relacja od nowa i coś tam próbują i rozmawiają ze sobą i dochodzą do takiego wniosku, że chcieliby spróbować jeszcze raz, nie? To jest taka najbardziej dramatyczna sytuacja. Ale przychodzą po prostu ludzie po prostu zwyczajnie w kryzysie małżeńskim i odnajdują sobie gdzieś na stronach internetowych tą wspólnotę Sychar i tam jest napisane, że każde sakramentalne małżeństwo ma szansę być uratowane jakby mocą Boga. No i próbują. Wspólnota skupia bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi już w tej chwili. Kilka tysięcy. I prowadzi też bardzo wiele różnych form pomocowych. Najbardziej zachęcam do strony wspólnoty, bo wspólnota działa głównie przez internet, www.sychar.org. Na tej stronie można znaleźć absolutnie wszystko, co człowiek potrzebuje jakby w sytuacji kryzysu. Jeżeli człowiek nie chce rozmawiać i chce sobie tylko poczytać, znajdzie masę rzeczy i masę materiałów takich do poczytania, włącznie z takim ewentualnym nawet odpowiedzią na pozew rozwodowy. Jeżeli są ludzie, którzy chcą rozmawiać ze sobą, no to jest forum pomocy i wtedy na takim forum się pisze, wchodzi się do jakiejś tam grupy, można założyć swój wątek, jestem w kryzysie i proszę o pomoc, czy jakikolwiek swój wątek, nie wiem, Asia szuka pomocy na przykład, tak? I zakłada swój wątek, opowiada swoją sytuację. I zaraz przyjdą do niego liderzy, odczytają jego i zaczną mu odpowiadać, ale też osoby, które są w podobnych sytuacjach. Można też czytać, tam są różne historie właśnie, są też świadectwa ludzi, jak wychodzą z kryzysu, jak zostaje ich małżeństwo uratowane, ale to już jest forum, czyli takie miejsce publiczne. Także wypowiadasz się, opowiadasz i ktoś tobie odpowiada. Ja pamiętam, jak ja weszłam, to tak dla mnie było bardzo takie, nie znałam takiej formy, bo to było też kilkanaście lat temu, weszłam, napisałam Coś o sobie i za chwilę kilka osób odpisuje mi, tak, że o, dobrze, że jesteś, fajnie, że tu się znalazłaś, no to opowiedz, troszkę mi ci opowiemy i tak zaczęłam, wie pani, no i 11 lat jestem w tej wspólnocie cały czas. Jeżeli są takie osoby, które nie pracują na komputerze, albo mają trudność, albo mają niechęć, nie chcą być aż tak bardzo anonimowe i nie chcą też tych ludzi, którzy pomagają, żeby oni byli bardzo anonimowi, to w bardzo wielu miejscowościach w Polsce i w kilku za granicą są ogniska tej wspólnoty i ludzie spotykają się na tych spotkaniach raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu i to są już realni ludzie przygotowani jakby do pomocy i do wsparcia. Można się osobiście i w realu spotykać. Chyba 30 jest w Polsce, jak nie więcej. Jedno jest w Berlinie ognisko polskie, jedno jest w Wiedniu ognisko polskie, w Chicago jest jedno i jeszcze gdzieś jedno w Stanach jest i w Ukrainie jest też na pewno jedno, jak nie dwa te ogniska już Sychar.
Jak wygląda ta pomoc w realu? Przyjmijmy, że jest takie małżeństwo, które właśnie stwierdza, że jest małżeństwem w kryzysie, że potrzebuje pomocy i chce po tę pomoc przyjść właśnie do wspólnoty Sychar. Znajduje gdzieś na stronie internetowej informacje o tym ognisku, kontaktuje się, kontakt też zgaduję, znajduje na stronie internetowej.
Tak, tak, tak.
Przychodzi na takie spotkanie i czego powinien się spodziewać?
Ja już tylko mówię pani, że to niekoniecznie musi być małżeństwo. Bo jeżeli nazwiemy siebie, my jesteśmy małżeństwem w kryzysie, to któreś ze współmałżonków uznaje, że jesteśmy w kryzysie, a drugi wcale nie musi uznać, że jest w kryzysie. Więc przychodzi to, które jakby czuje w sobie, że coś się u nas dzieje i czuje w sobie, że ja bym chciał coś zmienić. To nie jest tak, że przychodzą małżonkowie, przychodzą osoby pojedyncze z małżeństw. Generalnie.
Zazwyczaj.
Aczkolwiek, jeżeli zdarza się, że małżeństwo obydwoje czują, to przychodzą obydwoje. Mogą przyjść obydwoje. Przychodzi na spotkanie, no i zawsze jest bardzo miło przywitany. Zawsze mówimy sobie, co się wydarzyło nam, tak to się wydarzyło u mnie od ostatniego spotkania i tak w kółko idzie taka rozmowa i się pyta tej osoby nowej, czy jesteś gotowy i czy masz ochotę powiedzieć o sobie, po co tu przyszedłeś? I ta osoba mówi, ile chce. Są osoby takie wylewne, które mówi i nagle im się wylewa, tak, po takim pytaniu, że one chcą wszystko opowiedzieć, a są osoby takie, które na przykład się rozpłacze i nie chce nic powiedzieć, albo po prostu mówi, dzisiaj nie jestem gotowa. Chciałam tylko posłuchać. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Po prostu tyle. I ja chcę też powiedzieć, że we wspólnocie Sychar mamy specjalistów, mamy też i prawników specjalistów, którzy pomagają i wspierają nas w sądach i mamy też specjalistów takich, wie pani, terapeutów, ale generalnie nie opieramy się na takich specjalistach. Jeżeli mamy takiego specjalistę w ognisku czy prawnika, to bardzo tak. Natomiast jeżeli nie ma, to we wspólnocie pomagają te osoby, którym została kiedyś pomoc udzielona i które jakby czują w sobie, że one są już gotowe pomagać innym. Wypracowały siebie, odmieniły siebie, przepracowały siebie i ciągle są w procesie jakby pracy nad sobą i te osoby czują, że są gotowe już pomóc innym osobom, nie tylko skupić się na sobie. Więc w ognisku to nie jest tak, że przychodzi osoba czy tam małżeństwo i oni dostaną na pewno terapeutę wysoko kwalifikowanego, tylko dostaną osobę raczej, która przepracowała na sobie i wie, co to znaczy, wie, co to znaczy kryzys, wie, co to znaczy ból i cierpienie Ma pomysł na zmianę, na ratowanie. Opieka polega na tym, że po prostu człowiek zostaje wysłuchany. Zostaje wysłuchany, on chce powiedzieć o sobie, albo chce posłuchać, jak inni, co inni przeżywają i zwykle dochodzi do takiego wniosku, ja mam podobnie, podobnie cierpię i takie same zachowania obserwuję też u współmałżonka czy u siebie.
Czyli jest to pewnego rodzaju grupa wsparcia, tak? Że jakby słuchamy o tym, że inni mają podobne problemy i słuchamy, w jaki sposób oni sobie z tym radzą.
Tak, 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 dokładnie, taka grupa wsparcia. We wspólnocie nie mamy takich spotkań indywidualnych, żeby można się było z kimś umówić na takie spotkanie indywidualne nazwane stricte terapeutyczne. Nie mamy, nie prowadzimy czegoś takiego. Natomiast takiej grupy wsparcia właśnie osób doświadczonych, które przeżyły, przeszły i wiedzą, to właśnie tak to wygląda. Ale wie pani, jeszcze oprócz tego, oprócz tych ognisk, jeszcze wspólnota Sychar prowadzi wiele dodatkowych innych jeszcze form pomocy. Co najmniej 2 razy w roku takie ogólnopolskie rekolekcje. One są naprawdę świetnie. Zwykle prowadzi jakiś ksiądz i bardzo często ksiądz terapeuta. No, genialny ksiądz Dziewiecki, który jest też psychologiem i terapeutą, więc na stronie tej naszej wspólnoty wszystkie rekolekcje są ponagrywane. One są wszystkie do odsłuchania. Wszystkich tych po kolei naszych rekolekcji. Jedne są powyżej Warszawy zwykle, a jedne są poniżej Warszawy dla tej drugiej połowy Polski. Często jest tak, że te same rekolekcje są tydzień po tygodniu, ponieważ tak strasznie dużo ludzi chce korzystać z tych rekolekcji, że wie pani, one się sprzedają, te rekolekcje i zapisy po prostu jak świeże bułeczki. Zdarzyło mi się kiedyś, że 15 minut i już nie było miejsca dla mnie, ponieważ nasz ten duszpasterz z Sycharu twierdzi, że jeżeli będzie ludzi powyżej 120 albo jeszcze więcej, to jakby nie ogarniemy tej wspólnoty do tych rekolekcji, więc już są te same rekolekcje powtarzane w dwóch miejscach, no i jedne są wiosenne, jedne są jesienne.
A proszę powiedzieć, Pani Elu, od razu one są adresowane tylko do osób, które należą do wspólnoty Sychar, czy ktoś spoza też może w nich wziąć udział?
Nie, wszyscy, tylko że wie pani, tak jak powiedziałam, to zapisy trwają naprawdę czasem kilkanaście minut i one się sprzedają jak najlepsze koncerty rockowe, bo to one są rzeczywiście i mocno intelektualne, te rekolekcje, i mocno duchowe, no naprawdę są bardzo dobre, to zawsze każdemu polecam.
Sprzedają się, mimo że potem można je za darmo odsłuchać w internecie?
Tak. One są wszystkie w internecie, one wszystkie są na stronie do odsłuchania. Co jeszcze? Wie pani, oprócz tych ognisk, oprócz tego forum, oprócz tej głównej strony, oprócz tych wspaniałych naprawdę rekolekcji, Wspólnota Sychar organizuje też wakacje dla osób w kryzysie. I albo przyjeżdżają małżeństwa na takie rekolekcje i one też są jakby czasem do odsłuchania, czasem z jakimiś takimi naukami rekolekcyjnymi, ale często są po prostu, wie pani, po prostu msza święta, żeby była każdego dnia, uczestniczyć oczywiście to chce. Ale to są też wyjazdy, wypady, wyjścia w góry czy nad morze, jakieś tam wspólne po prostu bycie. W kilkunastu miejscach w Polsce są organizowane, bo one są bardzo też popularne, ponieważ one są naprawdę dosyć tanie, dlatego że i stać je zwłaszcza dla tych mam, które mają tylko, są same z dziećmi na przykład. One są organizowane zwykle w jakichś miejscach rekolekcyjnych, w jakichś klasztorach, u sióstr czy u księży, oni nas tam goszczą, więc one są też bardzo, bardzo oblegane. Oprócz tego jeszcze jest program 12 kroków. We wspólnocie Sychar organizuje się je pracując przez internet. Ale są też grupy, które są w realu, no to w kilku miejscach w Polsce są w realu.
Są też takie grupy tworzone realno, internetowe, że się i spotykają, i są w internecie. No teraz mam tę kolejną grupę, już 15. swoją, to wie pani,
Bo pani też takie grupy prowadzi, od razu tutaj dodajmy. Te.
prowadzę te warsztaty 12 kroków. To jest program bardzo genialny. Uważam, że to jest i dla świeckich, i dla wierzących, aczkolwiek on jest oparty na Piśmie Świętym, ale przychodzą osoby świeckie i też sobie świetnie radzą i są bardzo zadowolone. To jest naprawdę...
Pani mówiąc świeckie ma na myśli osoby niewierzące.
Będzie im trudno, całkiem niewierzące, ale jeżeli są ciekawe jakby takiej filozofii Boga i przyjmą to jako filozofię pewną, tak, jedną z wielu, to przechodzą i są zadowolone, bo to jest bardzo program taki bardzo porządkujący życie, bardzo, bardzo i wiele osób naprawdę bardzo się przemienia, bardzo dużo czerpie i dostaje. Ten program u nas jest bezpłatny akurat, nie, bo za ten program płaci się w innych miejscach dosyć sporo pieniędzy. Na wspólnocie Sychar jest ciągle bezpłatny, ale oczekiwanie do udziału w programie to około rok.
A jak w takim razie wygląda ta praca w ramach tego programu 12 kroków?
Przez internet to wygląda tak, że zostaje grupa utworzona powiedzmy 15 osób plus prowadzący. Ta grupa na tej platformie Sychar dostaje swoje miejsce. Ono jest mocno obwarowane kodami i hasłami. Najpierw grupa dostaje swoje miejsce, tam dostaje te tematy do przepracowania. Potem jest tak, że każdy z uczestników dostaje swój pokoik i w tym swoim pokoiku dostaje pytania konkretne i pracuje nad tymi pytaniami. Prowadzący zaglądają codziennie, odpowiadają. Ludzie między sobą się kontaktują w takim temacie gadu-gadu, gdzie mogą ze sobą porozmawiać i odnieść się jakby, ale generalnie w tych swoich pokoikach każdy pisze sam, ale każdy do każdego zagląda i tylko mu pisze, że byłem u ciebie i widziałem. Nie odnoszą się do siebie uczestnicy. Jakby. Tylko w tym temacie gadu-gadu mogą sobie tam coś odnieść troszeczkę też, tak? Nie oceniamy, nie krytykujemy, jakby pracujemy, każdy dostaje konkretne pytania i dużą ilość czasu i musi na te pytania odpowiedzieć. I one są tak prowadzone, ten program tak prowadzi, że on to właściwie sam prowadzi. I ludzie po prostu idą tak jakby po prostu, no, że tak powiem, no nie wiem, ucząc się literek od A do Z, idziemy według pewnego schematu. Taki program po prostu genialnie prowadzi. Oparty jest on na Piśmie Świętym, ale ja mówię, przychodzą też osoby świeckie, też się świetnie odnajdują. Jakby mówię, jeżeli przyjmą taką, że są w pewnej filozofii i chcą po prostu coś zobaczyć, tak? Program 12 kroków, który jest na Sychar, jest skierowany do małżeństw, ponieważ ten program jest dopasowany do małżeństw, bo ten program generalnie stricte był dla osób uzależnionych. Został przekształcony troszeczkę, jakby przepracowany, żeby była to praca stricte z małżeństwem, znaczy się nie z małżeństwem, z osobą w kryzysie, bo do grupy nie wchodzą małżeństwa, nigdy. Nie może być mąż i żona w jednej grupie. Każdy osobno. I te osoby skupiają się dokładnie na pracy nad samym sobą. No praca jest naprawdę genialna. Ja każdego bardzo, bardzo zachęcam, bo przepracowuje się bardzo ważne rzeczy. Przepracowuje się swoje dzieciństwo i swoją rodzinę pierwotną. Przepracowuje się swoją relację z Bogiem, jakkolwiek się go pojmuje, osoba zupełnie świecka, no to patrzy jakiś rodzaj filozofii. Natomiast osoby wierzące odbudowują sobie relację z Bogiem, Na takiej zasadzie bardzo ciekawej, takiego przyjaciela i ojca, jakby osoby bardzo wspierającej. Bo tutaj Bóg nam się jawi w tym programie jako osoba bardzo wspierająca i bardzo nam pomagająca. Odbudowuje się relację z Bogiem, odbudowuje się relację z samym sobą i uczy się być w relacji z drugim człowiekiem. Bardzo dokładnie przepracowuje się też problem swojego dzieciństwa oraz potem problem przebaczenia. Bardzo jest bogaty w treść ten program i taki bardzo, bardzo układający nam nasze życie. I pewnie też to się potem tłumaczy osobom, że jeżeli jesteś tutaj w internecie i pracujesz w tym programie, jesteś na poligonie. Uczysz się, ale z tą wiadomością, którą dostajesz tutaj, wiadomościami, z doświadczeniem, będziesz musiał wejść do normalnego życia, tak? I będziesz umiał potem żyć w realu. Ale jeszcze szybko tak dodam jeszcze, że jeszcze są grupy modlitewne. Jeżeli ktoś by chciał taką formę, tak pomocy, no są różne tam grupy. Modlitwa za małżonka, modlitwa za małżeństwo, modlitwa za nasze dzieci, za naszych rodziców, różne grupy modlitewne. Można sobie tam znaleźć naprawdę, do której by się chciało. Rekolekcje są na stronach, są świadectwa, można poczytać świadectwa osób, które wracają do siebie. Bardzo piękne świadectwa, bardzo ciekawe, bardzo polecam. Są też książki, polecana jest taka biblioteka, jest masa takich ciekawych książek, na których się wspólnota opiera i które bardzo poleca. No i te niektóre książki są też bezpłatne, które można sobie w PDF-ie ściągnąć i poczytać. Są też porady prawne, porady też i religijne takie. Bardzo duża, duża pomoc i warto przeglądnąć i popatrzeć. Aczkolwiek ja mówię i powtarzam, że to jest stricte skierowane do osób, które są w małżeństwie sakramentalnym. Ale jeżeli osoba, która jest jakby niewierząca i chciałaby się wesprzeć i poczytać, to bardzo zachęcamy, bo takie osoby też przychodzą.
I też mogą znaleźć coś dla siebie. Wchodząc w tę wspólnotę, trzeba zaakceptować to, że jest ona oparta na religii katolickiej.
Nie, nie trzeba nic tam takiego deklarować. Jeżeli, żeby wejść, to
Ale jakby w sobie trzeba mieć jakąś tę akceptację, no bo jakby inaczej trudno pracować na czymś, co by się z punktu negowało.
tak, tylko że ta osoba musi mieć sobie taką akceptację, jeżeli chce. Bo tutaj oficjalnie jakby nie musi deklarować się, czy jest wierząca, czy niewierząca. Można pracować i być w małżeństwie bardzo trudnym, ale mimo tego nie zgadzać się na rozwód i nawet cywilny również także. Aczkolwiek u naszych tych członków wspólnoty dochodzi czasem do rozwodów cywilnych, bo sąd decyduje, a małżonek się... Ale nasi uczestnicy jakby deklarują to, że będą żyli w czystości, czekając na tego małżonka cały czas, czy do końca swoich dni, w myśl zasadzie, że aż śmierć, na zasadzie przysięgi małżeńskiej, aż śmierć nas nie rozdzieli. Te osoby uczą się żyć, czekać nie czekając jakby, dbając o siebie, rozwijając siebie, inwestować w siebie, w swoje dzieci, w swoją rodzinę i cały czas gdzieś tam czekać, uczą się pięknie żyć, pięknie, wspaniale, dobrze, dążyć po prostu do szczęścia i tak naprawdę szczęście osiągają.
Czyli jakby zostawiają otwarte drzwi dla tego współmałżonka, ale nie siedzą przy tych drzwiach z tęskniącym spojrzeniem.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. To nie jest tak, że warują i proszą. Jeżeli człowiek odbuduje swoją wartość i jego samoocena rośnie, to ten człowiek już wie, jak ma żyć, tak? Żeby było pięknie i dobrze i uczciwie. My mamy żyć na ziemi po to, żeby osiągnąć szczęście. I osiągają, ile się da po prostu, tak? I osiągają.
Mimo tego, że jest im bardzo trudno, tak? Czy bez małżonka, że są same, na przykład samotne, ale można osiągnąć. I to wspólnota proponuje i pokazuje jak.
Pani Elu, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.